Proszę bardzo.
W pańskich filmach często pojawia się motyw wartości życia rodzinnego, wolności czy uczciwości wobec siebie i wobec innych. W filmie Śmierć jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową porusza pan temat śmierci. Chciałbym poznać pana stanowisko w sprawie śmierci jako wartości.
Nie, śmierć nie jest wartością, jest nam zadana, więc nie mamy co z nią dyskutować. Ona jest po prostu wpisana w program naszego życia. I wartością dla mnie jest świadoma refleksja o śmierci. Śmierć nas zmusza do tego, żeby się zastanowić nad tym, czym jest życie, czyli przeciwieństwo śmierci. Żeby go nie marnować, żeby metaforycznie mówiąc nie być martwym za życia. Bo bywa, że człowiek już za życia zamiera. I to jest pewne memento, to przypomina nam, tego nie trzeba zrobić. To jest zmarnowanie. Zmarnowanie życia.